W ramach Festiwalu Kultury Irlandzkiej chcemy dzisiaj zaprezentować Państwu projekt pod nazwą Beckett Esej Multimedialny. Należy się Państwu kilka słów wyjaśnień na samym początku. Przede wszystkim, dlaczego Beckett? Otóż po pierwsze, w tym roku mija dwudziesta rocznica jego śmierci. Po drugie, jakby nie patrzeć, pomimo tego, że Beckett pisał po francusku głównie, to był Irlandczykiem. Mówimy o Becketcie dramaturgu, który wzbogacił dwudziestowieczny teatr zubożeniem fabuły. Mówimy o Becketcie prozaiku. To w tym projekcie będzie najważniejsze, bo będziemy się, będziemy sięgać głównie do jego prozy. Druga sprawa. Dlaczego esej? Otóż dlatego, że nie mamy ambicji naukowego wyczerpywania, wyczerpywania tematu. Nie przedstawiamy obiektywnych racji, wiedzy. Raczej będą to nasze osobiste, podmiotowe, subiektywne spojrzenia, refleksje. Będą to nasze osobiste doświadczenia lekturowe, zderzenie naszej wrażliwości z jego twórczością. Po trzecie, multimedialny. A to dlatego, że staramy się wypowiadać w wielu mediach. Będzie to więc słowo, za które jest odpowiedzialna Marzena Kocurek oraz ja. Będzie to warstwa wizualna, w głównej mierze spreparowana fotografiami Pawła Gruszczyka. Po trzecie wreszcie wypowiadamy się dźwiękiem, który tworzą Bożena Pająk, Radek Ozga i Kamil Wieczorek. Całość jest podzielona na dwie części. Po pierwszej, która będzie trwała około godziny dziesięć do piętnastu minut. Zapraszam na krótką pięcio-dziesięciominutową przerwę, po której nastąpi część druga. Jeszcze tutaj wiem, że kilka słów. Sekcja organizacyjna, nie? Na końcu, dobrze. Więc powolutku będziemy zaczynać.
Jestem w pokoju mojej matki. Teraz ja w nim mieszkam. Nie wiem, jak się tu dostałem. Może karetką pogotowia. W każdym razie jakimś pojazdem. Ktoś mi pomógł. Sam bym nie potrafił. To ten człowiek, co tu przychodzi każdego tygodnia, pewnie dzięki niemu tu jestem. On mówi, że nie. Daje mi trochę pieniędzy i zabiera kartki. Ile kartek, tyle pieniędzy. Tak. Teraz pracuję. Trochę jak dawniej, tylko że nie potrafię już pracować. Podobno to nie ma znaczenia. Ja bym chciał teraz mówić o rzeczach, które mi pozostają. Pożegnać się, wreszcie umrzeć. Oni nie chcą. Tak, podobno jest ich dużo, ale przychodzi zawsze ten sam. Zrobi pan to później, powiada. Dobrze. Widzicie państwo, nie mam już zbyt wiele energii. Kiedy przychodzi po nowe kartki, przynosi mi kartki z poprzedniego tygodnia. Są na nich znaki, których nie rozumiem. Zresztą nie czytam ich na nowo. Kiedy nic nie dostaję i nic mi nie daje, beszta mnie. A przecież nie pracuję dla pieniędzy. Dlaczego więc? Nie wiem. Niewiele wiem, prawdę mówiąc. Na przykład śmierć mojej matki. Czy już nie żyła, kiedy się sprowadziłem? A może zmarła dopiero później? Chcę powiedzieć, zmarła naprawdę, tak, że ją pochowali. Nie wiem. Może jej jeszcze nie pochowali? W każdym razie ja teraz zajmuję jej pokój. Sypiam w jej łóżku, załatwiam się do jej nocnika. Zająłem jej miejsce. Pewnie jestem do niej coraz bardziej podobny. Brak mi już tylko syna. Może zresztą mam gdzieś jakiegoś syna, ale nie sądzę. Byłby teraz stary, prawie tak jak ja.
Ta mała służąca. To nie była prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość była z inną. Zobaczą Państwo. O proszę. Znów zapomniałem jej imienia. Wydaje mi się czasami, że znałem nawet mego syna, że się nim opiekowałem. Potem mówię sobie, że to niemożliwe. Niemożliwe, żebym mógł się kimś opiekować. Zapomniałem też ortografię, a także połowy słów. Podobno to nie ma znaczenia. Zgoda. Śmieszny ten facet, co do mnie przychodzi. Zdaje się, że przychodzi co niedzielę. Nie ma czasu kiedy indziej. Zawsze mu się chce pić. To on mi powiedział, że źle zacząłem. Że trzeba było zacząć inaczej. No dobrze, zgoda. Wyobraźcie sobie Państwo, zacząłem od początku, a jak dupa wołowa.
Nie chcąc okazać się dupą wołową, zaczynam od cytatu. Od pierwszych zdań Molloya, pierwszej, opublikowanej w pięćdziesiątym pierwszym roku części trylogii, na którą składa się jeszcze Malone umiera i Nienazwalny. Gdybym miał zaczynać od początku, musiałbym zacząć od okładki. Od okładki bowiem zawsze się zaczyna. Zaczynałbym zatem od okładki, od jej czwartej strony, na której znajduję krótki opis tego, co na mnie czeka w środku. Krótką notę krytyczną, z której dowiaduję się, że w utworach Becketta nie ma ani tradycyjnej akcji, ani konwencjonalnych postaci, jest za to pesymistyczna wizja świata, będąca metaforą ludzkiego losu, zrodzoną z poczucia bezsensu i odrazy do egzystencji. Odraza. Jej obiektem powinna stać się raczej intelektualna niechlujność, interpre- interpretacyjne i piśmiennicze lenistwo, jakie obnaża autor tej noty. Ta niechlujność, wspierana czasem miałkością, mizernością myśli niezdolnej do wybiegania, ba, do wczołgiwania się w szerszy horyzont refleksji, rodzi zazwyczaj obrazy kalekie i ułomne, zdane na protezy zwięzłych definicji bądź pojemnych, ale pustych uogólnień. Tak jest w tym właśnie przypadku. Powiedzieć, że coś w Molloyu zrodziło się z poczucia bezsensu i odrazy do egzystencji, to jakby powiedzieć, że każdy z nas zrodził się z odrazy do literatury. Dlatego nie zaczynam od początku. Początek w ogóle mnie nie interesuje. Ani początkowa nota, ani co było na początku, co zrodziło się z czego i dlaczego z poczucia bezsensu i odrazy. Zacznę od tego, co miało miejsce trzy lata temu.
W dwa tysiące szóstym roku obchodzono stulecie urodzin Becketta. Z tej też okazji w całej Europie organizowano festiwale, seminaria, panele poświęcone twórczości Irlandczyka. Tego typu festiwal odbył się również w Krakowie pod nazwą Beckett Transpozycja. Głównym teatrem działań festiwalowych, spektakli, pokazów filmowych, wykładów były dawne hale warsztatowe Zespołu Szkół Mechanicznych w Nowej Hucie, teraz będące siedzibą Teatru Łaźnia Nowa. Postindustrialne wnętrza, w których unosi się jeszcze zapach smoły i smarów, odrapane, pokancerowane ściany z sypiącymi się tynkami to najlepsza sceneria dla dzieła Becketta. Wśród zaproszonych artystów znalazł się również niemiecki aktor Martin Wuttke, przedstawiający monodram na podstawie opowiadania Pierwsza miłość, jednego z wczesnych utworów Irlandczyka. Sceną spektaklu stała się jedna z owych hal, bodaj największa, choć przedstawienie miało kameralny charakter.